Już gracie? O, Wisła. Jak
Współpraca z firmą EA Sports Wisła Kraków już zapoczątkowała 3 lata wcześniej. To jest kontynuacja umowy z poprzednich lat. Teraz związaliśmy się umową na kolejne 2 lata w takim, można powiedzieć, szerszym wymiarze, gdzie zarówno drużyna, jak i zawodnicy będą wykorzystywani do promocji, do organizowanych eventów wspólnych, między innymi Mistrzostwa Polski FIFA 2010. Jest planowany mecz pomiędzy Wisłą i Legią Warszawa. Także to są wszystko eventy, w których Wisła Kraków będzie brała udział.
Ale seta była. Za późno przycisnąłem. Ale miałem setę, co? Pewnie. Się zesrałem. Oj, czy nie ma?
A, Baszczu zaasekurował.
Jest naturalny pomysł wynikający z takiej współpracy, którą akurat moi koledzy na zachodzie prowadzą z klubami za granicą. W każdym kraju tak naprawdę, gdzie FIFA jest mocno obecna, czy to Anglia, czy Hiszpania, Francja, Niemcy. Pracujemy z klubami, bo uważamy, że warto być blisko klubów i blisko kibiców. Stąd też jak gdyby naturalne rozwinięcie takiej współpracy z klubami w Polsce. No i dzisiaj jesteśmy obecni na Wiśle Kraków, gdzie szczęśliwie finalizujemy nasze rozmowy i z Wisłą będziemy, myślę, że bardzo, bardzo ciekawe programy dla kibiców w stanie zaprezentować.
To je strela, čo? Ty kokos. Ja ti jebem.
Že mi to spracoval do prdele.
Ty kokos, jak mi vypichol.
No, ty vole, co oni to kurwa nemáš, proč oni to...
Otoč to. Otoč. Krásne. Čo robíš?
Otoč to ne. <laughs> Chtěl otočit na druhou stranu.
Chcemy, tak jak powiedziałem, być bardziej obecni z klubem, także planujemy wydanie edycji specjalnej FIFA poświęconej piłkarzom Wisły Kraków, także będzie specjalna taka wstawka, w której będą widoczni piłkarze Wisły i ten produkt będzie dostępny tylko i wyłącznie w sklepie klubowym Wisły Kraków. Oprócz tego będą imprezy towarzyszące, takie chociażby jak premiera gry, którą zorganizujemy również wspólnie tutaj w Krakowie i oczywiście inne imprezy, które zawsze gdzieś w kalendarzu EA Sports miały miejsce, chociażby tak jak Mistrzostwa Polski w FIFA. One zawsze wracają do Krakowa. W tym roku Wisła będzie również mocno obecna i piłkarze podczas takiego eventu. To myślę, że na chwilę obecną taka tylko pigułka informacyjna. Mam nadzieję, że jeszcze zaskoczymy kibiców kilkoma pomysłami.